Duch ofiarowuje się nam w obfitości i o wiele więcej osób, niż możemy przypuszczać, w dodatku żyjących w świecie, zostaje w sercu do tego zaproszonych. Wiele spotkań i rozmów w różnych środowiskach utwierdza mnie w przekonaniu, że kontemplacja przekroczyła klauzurę. Wylała się na ulicę i dotarła do fabryk. Dziś chciałbym Wam zaprezentować książkę brata Morisa, wydaną przez wydawnictwo Esprit w dwa tysiące piątym roku. Tym razem nie jest to nowość, więc będziecie musieli trochę włożyć wysiłku, żeby ją zdobyć. Ale uwierzcie mi, naprawdę warto. Tytuł książki jest szczególnie intrygujący. Żyć kontemplacją w sercu świata. Pytanie, które nasuwa się na wstępie, to czy autor ma rację? Czy żyjąc w świecie zabiegani, zestresowani, mamy czas na przebywanie z Bogiem sam na sam? Czy możemy zadbać o rozwój naszego życia duchowego? Oddajmy głos autorowi. Jest prawdą, że żyjąc w rodzinie, gdzie są dzieci, różne potrzeby i dążenia, nie zawsze można się wyizolować. Niektórzy korzystają z wyjść na zakupy, aby na chwilę zatrzymać się w kościele. Innym udaje się wygospodarować kącik do modlitwy w jakimś spokojnym pokoju. Potrzeba tak niewiele. Krucyfiks lub ikonę, Biblię, zapaloną świecę. Można spędzić ten czas klęcząc lub siedząc. Rozpoczynać można lekturą fragmentu Ewangelii lub innej książki. Można spokojnie oddychać, odpoczywać jak u stóp Jezusa. Najważniejsze to dysponować chwilą spokoju, odprężenia, ale szczególne ćwiczenia koncentracji nie są tu potrzebne, bo Bóg mieszka w nas, w naszej najgłębszej istocie. Oczekuje nas i sam zaprasza. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Ja z nim, a on ze mną. Koniec cytatu.
Więc jak pisze autor, wystarczy sobie tylko uświadomić obecność Boga w nas. Nie trzeba Go ściągać z nieba, gdyż On mieszka w nas. Ta obecność przed Bogiem może przedłużać i odnawiać się w ciągu dnia pośród codziennych czynności. Oczywiście wymaga to od nas dokonania pewnych wyborów, wyrzeczenia się choćby bezsensowego siedzenia przed komputerem czy czytania tych samych wiadomości. Mimo to otrzymujemy stokroć więcej. Wewnętrzny pokój i sens swego życia. To pragnienie jedności z Bogiem i przebywanie z Nim na modlitwie, choćby pół godziny dziennie, nie odwraca nikogo od jego obowiązków. Przeciwnie, konsekwencją jest większa wewnętrzna wolność, uwaga na innych, życie bardziej prawdziwe oraz większy życiowy realizm. Dlaczego tak dużo Wam o tym mówię? Bo to główna teza książki, którą Wam dzisiaj przedstawiam. Życie duchowe nie jest tylko zarezerwowane dla osób konsekrowanych. Codzienne przebywanie z Bogiem to dar dla wszystkich, a zwłaszcza ludzi świeckich. Zacytujmy jeszcze jeden raz autora. Niezwykle ważne w naszych czasach jest to, że życie życiem modlitwy i jednością z Bogiem w świecie jest prowadzone nie tylko przez nowe rodziny zakonne, lecz również przez ludzi świeckich żyjących w rodzinach, w instytucjach życia konsekrowanego albo mieszkających samotnie, a także przez księży, którzy pragną się zaangażować w kontemplacji i życiu braterskim. Dziś bowiem tak wielu czuje się wezwanych, aby w swoich środowiskach, pośród codziennych zajęć, zwykłej bieganiny, radości i smutków, dążyć do tego, aby być człowiekiem kontemplacji. Wezwanie Jezusa, bądźcie doskonali, jak Ojciec Wasz Niebieski jest doskonały, skierowane zostały do wszystkich. Nie może więc być w Kościele tak, że z jednej strony są tak zwani doskonali, którzy mogą takimi być dzięki dobrym warunkom do modlitwy, dzięki ciszy, oddaleniu od kłopotów dnia codziennego, a z drugiej ci, dla których dostęp do prawdziwych skarbów duchowych jest prawie niemożliwy. Z powodu warunków stawianych przez życie w świecie byliby oni skazani na jakieś minimum życia duchowego, będąc zobowiązani co najwyżej do uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej i do zachowania przykazań boskich i kościelnych. Koniec cytatu.
Teraz wrócę jeszcze do autora. Chciałbym Wam powiedzieć o autorze, o bracie Mauricie, francuskim zakonniku, który był członkiem Zgromadzenia Małych Braci Jezusa. Były przełożony polskiej wspólnoty braci. Urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, zmarł w dwa tysiące osiemnastym. Związany z braćmi od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, przebywał we Francji, Maroku i Algierii. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku przyjechał pierwszy raz do Polski, a od stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego systematycznie wracał do naszego kraju. Zamieszkał na stałe w Polsce od w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym we wspólnocie braci małych, najpierw na warszawskiej Pradze, następnie w Izabelinie, pełniąc służbę przełożonego. Po przejściu na emeryturę był czynnym rekolekcjonistą, pozostając wiernym charyzmatowi ubogiego pośród ubogich. Duchowość, którą prezentuje brat Moris i do której zaprasza, to duchowość Nazaretu. Zainicjował ją brat Karol de Foucauld, a kont-, a kontynuują ją w kościele wspólnoty Małych Sióstr i Małych Braci Jezusa. Brat Moris, jak wspomina, tak wspomina pierwszy kontakt z duchowością Nazaretu i Małych Braci. Przeczytajmy. Jeśli chodzi o mnie, to odwiedzając po raz pierwszy wspólnotę Małych Braci Jezusa na południu Francji, przeżyłem prawdziwy szok, któremu zawdzięczam moje powołanie. Młody, świeżo nawrócony, pojawiłem się pewnego dnia późnym popołudnie, popołudniem, aby spędzić z nim, z nimi dwa, trzy dni przed rozpoczęciem nowicjatu u trapistów. Dwóch braci właśnie wróciło po ciężkiej pracy w rafinerii ropy naftowej, gdzie zatrudnieni byli jako niewykwalifikowani robotnicy. Pracowali przede wszystkim z Algierczykami, wykonującymi najcięższe zajęcia. Trzeci brat zajmował się pracami domowymi i podejmował sąsiadów, ludzi bardzo biednych. Po krótkiej toalecie jeden z braci powiedział: chodźmy do kaplicy. Ubogi pokój, dość okołocony w ubogim mieszkaniu. Pośrodku mały ołtarz, tabernakulum, zapalona lampka oliwna. Pod ścianami niskie stołeczki. Bracia nakładają habity, w których Się modlą. Jeden z nich zakłada stułę i otwiera tabernakulum. Bierze konsekrowaną hostię i stawia na ołtarzu, gdzie pada na nią światło oliwnych lampek. Bracia głęboko się pochylają aż do samej ziemi i modlą się w milczeniu. Wszystko jest skromne, ogołocone. Sama hostia wystawiona w sposób bardzo prosty. W środku drewnianego krzyża jest tak bliska, intymna. Nie ma błyszczącej monstrancji, która zmusza do mrużenia oczu, jakby chciała coś jeszcze dodać do tajemnicy. Ci ubodzy robotnicy, którzy zmęczeni właśnie wrócili z pracy, są z kimś. Wyczuwa się, że ktoś w nich zamieszkuje. Obecność Jezusa jest widoczna, bliska, łagodna. Pójdźcie do mnie wszyscy, bo ja jestem cichy i pokorny sercem. I serce jest przepełnione, uspokojone. Nie trzeba zadawać pytań, nie potrzeba wyjaśnień. Wszystko jest tutaj. Koniec cytatu. To nie moje ja stanowi centrum. To codzienna modlitwa uzmysławia mi, że muszę o sobie zapomnieć i otworzyć się również na drugiego człowieka. W tym miejscu jeszcze jeden cytat, który chciałbym Wam przeczy- przeczytać. Nasze małe wspólnoty mieszkają z zasady w środowisku ludzi prostych. Zależnie od kraju i odmienności kulturowych mogą prowadzić różny styl życia. Taka mała wspólnota żyje trochę tak jak zwykła rodzina pośród innych rodzin. Staramy się być dla siebie prawdziwymi braćmi, którzy wszystko mają wspólne. To braterskie życie jest otwarte na wszystkich, którzy nas otaczają. Na każdego, z kim w sposób naturalny nawiązujemy kontakt, a więc na sąsiadów, kolegów z pracy i tak dalej. Bracia pracują jak zwyczajni ludzie po to, by zarobić na swoje utrzymanie. Ale zarazem jest to najbardziej naturalny, najprostszy sposób, by dzielić warunki życia i okazać swoją solidarność z tymi, którzy są po prostu zmuszeni do wykonywania ciężkiej i najcięższej, nieciekawej pracy. Może to więc być praca robotnika w fabryce, w stoczni, mechanika samochodowego, ale również praca listonosza, salowego w szpitalu, czy różne zajęcia na wsi. Każdy stara się znaleźć pracę na miarę swoich sił i możliwości, ale zawsze taką, by pozwalała utrzymać więź z innymi ludźmi. Koniec cytatu. I jeszcze jedno, na co zwraca uwagę brat Moris, to ufność.
To ufność, którą powinniśmy pokładać w Panu. Sam wiem, jak trudno jest ją wypracować. Żyjemy w świecie, który jest pobudzony, niespokojny. Tak łatwo jesteśmy wyprowadzani z równowagi przez innych, przez nasze kłopoty, kruchość naszej natury. Zawsze jest jakaś gałąź w zasięgu ręki, której się chwytamy, kurczowo chwytamy. Bóg mówi wtedy do nas: porzuć tę gałąź, nie bój się. Należy najpierw zdać się na Boga, aby On mógł nam pomóc, aby mógł nas prowadzić. Całkowite oddanie się, oto moja własna reguła, pisze święta Teresa z Lisieux. Oczywiście to zawierzenie nie przychodzi łatwo, ale to jest też owoc modlitwy i codziennego przebywania z Bogiem. Pozwolicie, że zakończę tę recenzję właśnie najbardziej znaną modlitwą Karola de Foucauld, którą małe siostry i mali bracia odmawiają jako ostatnią modlitwę każdego dnia. Ojcze, powierzam się Tobie. Uczyń ze mną, co chcesz. Cokolwiek uczynisz ze mną, dziękuję Ci. Jestem gotów na wszystko. Przyjmuję wszystko, aby Twoja wola spełniała się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach. Nie pragnę nic więcej, mój Boże. W Twoje ręce powierzam ducha mego z całą miłością mego serca. Kocham Cię i miłość przynagla mnie, by oddać się całkowicie w Twoje ręce z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem.